Siemka, tutaj Lelox. To jest pierwszy odcinek serii Polecane kanały YouTube. W tej serii będę pokazywał wam i polecał oczywiście najfajniejsze kanały, jakie mi się spodobają, które mi też przypadną do gustu. A więc tak, na pierwszy ogień pójdzie dwuosobowy kanał, który prowadzą dwie osoby oczywiście. Nazywa się DSTubeStudio. Prowadzę go Dan Banemer oraz Sewek5121. Ten kanał ma bardzo ciekawe filmy, ja już parę filmów oglądałem i powiem wam, że naprawdę mi się strasznie spodobały. Ma 46 widzów, na przykład tutaj macie playlisty, vlogi, Minecraft wyzwania, spelanki, gameplaye i różne takie serie. Więc tak, no całkiem spoko kanał. Myślę, że będzie się dalej jakoś rozwijał. No i co? Więc może zobaczmy jeden z filmów. Na przykład tutaj macie Machinimę. I tak, więc no może zobaczymy The Arrow Jump, wersja pierwsza, moja mapa parkour. I tak, powiem, że intro masz całkiem spoko. Naprawdę też mi się bardzo podoba. Więc zobaczymy dalej. Dobra, może troszkę przewiniemy. Dobra, zobaczymy, co to jest. Dobra, może troszkę przewiniemy. O, na przykład tutaj.
O. No dobra, może zastopujemy. Powiem, że naprawdę właściwie ciekawą mapa parkour. Tutaj macie na przykład wersję 0.2.5, jakby ktoś chciał obejrzeć. Level gold ukończony. Ale myślę, że mogę dać ci lajka. No i dobra. Więc zobaczymy jeszcze jeden filmik. Na przykład zobaczymy, co tam masz jeszcze. Znaczy tak, zobaczymy jeszcze jeden filmik i kończymy. Zobaczmy na przykład to.
Siemanko wszystkim z tej strony.
Właściwie to widać, że to bez intra, ale właśnie ten filmik był jeszcze z czasów, kiedy ten kanał jeszcze intra nie miało, dopiero w innych produkcjach. Na przykład zobaczymy, na przykład właśnie tutaj w tych właśnie filmach jest intro, ale tutaj nie ma. Ale zobaczmy.
Siemanko wszystkim z tej strony DanBanMR, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Surgeon Simulator 2013. I dzisiaj będzie w miarę przyzwoita operacja. A może nie?
Wow.
Transportacja będzie w karetce. Dzwonię na telefon. I tak. Ej. Ej, nie, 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 nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Czy to ostatnia operacja? Nie! Cicho, Boże, kryzys! Nie mówię, nie, nie. Zostaw mnie, głupia ołówku!
Nie, dobra, już może to zastopuję i tak, myślę, że właściwie Dan Van Mer ma też właściwie całkiem ogarnięty głos, według mnie, bo każdy ma swoje zdanie. I właściwie pod tym filmikiem też dam ci lajka. I tak, no to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Jeśli chcecie być wy poleceni, piszcie w komentarzach albo na PW. Warunek to posiadanie z minimum 15 widzów. No i co? Myślę, że to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i na razie.